Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj poświęcimy powrót trybu, który wrócił na Case Battlach. Dokładnie to jest tryb BORROW, jest to przemocarny trybik. Nie powiem, stęskniłem się za nim, wczoraj robiliśmy na nim bitwy dwa na dwa, dzisiaj będziemy robić bitwy solo. No i oczywiście budżet tutaj jest i to konkretny, więc bitwy na pewno nie będą to małe. Zobaczycie zresztą sami. Dodatkowo, widzowie, cały czas macie cztery skiny dla osób wpłacających z moim kodem. I są tutaj naprawdę bardzo piękne te skiny, o dziwo trzymają się. I to dość długo jak na Casehuga, więc to, jest, to jestem naprawdę w bardzo dużym szoku. Więc jeśli wpłacacie z kodem adiksoon, cztery skinki cały czas są dostępne na ten moment. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować odcinek. A jeśli mnie lubicie, a chcecie mnie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa O, gdzie dostajecie darmowe cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie trzydzieści pięć procent więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. Ja biorę się już tu za montowanie pierwszej grubej bitwy. I tak, no skrzynki, na które tak zbytnio nie możemy sobie pozwolić. Weźmy sobie od najdroższych, dajmy. Dobra, wiecie co? Te o, wpierdzielę, dziesięć takich i może dziesięć takich. To tak rozgrzeweczkowo. Na to akurat bardzo mało wydamy, bo to będzie dwa tysiące złotych. Ale żeby zobaczyć, nie? Solo, dwie osoby, jak to będzie dzisiaj nam szło. To tutaj ciekawego z tych skrzynek poleci. O, one są bardziej chyba takie procentowe i to tak mocno. Tylko muszę sobie właśnie przypomnieć. Oj, oj, oj. Przypomnieć, z jaką częstotliwością, jakie skiny tu leciały. Ale początek mamy tu, widzę, obfity. Dobra, pulka się zbiera, że tak powiem. Pulka się zbiera. No, ja liczę, że tu koronka jakaś na pewno jeszcze dla mnie wyleci. Może będzie to lepsza, bo on tutaj chyba takiej górnolotnej tej korony nie wydropił z tej skrzynki, mi się wydaje. Są tam zdecydowanie lepsze skiny, ale myślę... O, aj, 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 no myślałem, że to jest właśnie ten moment. Dobra, dwa karambity i dwa takie same stany, no już byśmy go dogonili, ale niestety nie dał nam się tutaj dogonić i teraz jeszcze w ogóle powiększa swoją przewagę kolejną kosą, niestety. No nie wygląda to w tym momencie już za dobrze. Teraz to już nie dość, że musimy wydrapić koronę, to jeszcze dodatkowo musimy jakiegoś jednego kole- konkretnego kolejnego skina wydropić, żeby wyjść na prowadzenie, no i oczywiście kolejna trzecia już korona. Dobrze, że to jest dosyć tania bitwa. Dosyć, że to jest dosyć tania bitwa rozgrzeweczkowa. Że jednak tu nie przesadziliśmy. Okej. To możemy oddać. Chociaż jeszcze tu niby jest droższa skrzynia. Tu może trafi, tu możemy trafić Howla.
Nawet Dragon Lore. Nawet Dragon Lore. No na tych skrzynkach wszystko się może wydarzyć. Niby, niby jeszcze to nie jest przegrane. Co, co tu będzie? Proszę, daj coś konkretnego. Talon, ile? Ajajaj, no ten talon jest tańszy niż ten karambit, co tam le... Ale nie, no nie, nie, tutaj nie ma szans. No nawet nie chcę te, tej skrzynki odpuścić. Kolejna korona, też talona, nie, nie tutaj jakoś Dragon Lore ani Hola, ale... No, ciężki orzech do zgryzienia, że tak powiem, na sam początek nam się trafił. Bitwa za dwadzieścia dwa koła, wydajemy na nią dwa tysiące, no to jest w tym trybie BORROW naprawdę coś pięknego, tak jak wczoraj powiedziałem, to jest idealny tryb, żeby można było sobie właśnie te droższe skrzynki pootwierać, nie mając do takiego konkretnego budżetu. Aj, korona kolejna, tak szczerze, no widzisz, tak skończyłem go, o matko, jeszcze dostał meduzę. No nie da rady, no ile im, ile mu tu koron wyleciało w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć koron. To moich trzech. Ej, też w sumie nie tak mało dla mnie, ale jego, jego zdecydowanie lepsze były, no niestety. Pula bardzo konkretna. Siedem koła tu było do zgarnięcia. Ale tak jak powiedziałem, to jest pierwsza bitwa, to była taka rozgrzeweczkowa, żeby te skrzynki sobie zobaczyć. Od nich już odbijemy, może tutaj tą nową dodamy sobie, dziesięć tych nowych. I dajmy sobie tak, zaszalejmy tak z dziesięć tych, ile to wyjdzie? pięć koła bitwa, dobra. Za pięć koła mamy dwadzieścia skrzyń. No i zobaczymy, czy rezultat będzie taki sam jak w tamtej bitwie. Czy będą tu jakieś korony. Teraz dla nas, te, teraz dominacja koron Adiksona. Musimy odkuć się za tamtą bitwę i lecimy dalej. Jeszcze dyszlak nam zostanie, dyszeczka. Tą dyszeczkę sobie wydamy. To, co teraz wydropimy, zostawimy w ekwipunku i będzie plan idealny. Chociaż tu śmierdzi nawajami, nie? Śmierdzi nawajami. Kurde, co jest? Są tu jakieś inne skiny? O, jeszcze guty są. On już drugiego takiego guta trafia. No ja jak na razie sam... O, rękawice! No jest coraz grubiej i dają nam prowadzenie te rękawiczki. Ale koron nie ma i ja nawet nie wiem, czekajcie, tu przelatują koron, nie, tu... A nie, są korony, są. Są na tej skrzynce. No jak na razie skrzynka chyba najgorzej, która się zaprezentowała z tych droższych. Naprawdę... Nawet szkoda mi tego komentować. Całe szczęście mamy przed sobą teraz mocnego zawodnika, gdzie tutaj naprawdę skiny na koronach mogą być tak grube, że zaraz możemy spaść z krzeseł. Tylko czy te koronki wylecą? Nie no, myślę, że może na tyle skrzynek przynajmniej jedną nam tutaj sypnie, nie? Przynajmniej jedną. No i nadrabia. Widzę tak na zmianę. Raz on ma przewagę, raz ja mam przewagę i teraz trafia mocnego Akacza, ale my rękawiczki za jedenaście koła, co? I to bez korony taki skinek?
Dalej jest tu niebezpiecznie. Dalej jest tu niebezpiecznie. My dalej nie mamy jakiejś takiej ogromnej przewagi. Bo on też E K, A K trafił za siedem. No, ostatnia skrzynia zadecyduje, czy my zostaniemy tu przy tym winie. Chyba mamy, chyba ma, mamy, mamy, mamy. siedem koła, no ale na... Nie, zwróciła się bitwa, zwróciła się. Tylko nie zwróciła się niestety tamta, dobra. Zostawiamy to w ekwipunku. Zostawiamy. Zostawiamy i widzowie, teraz czas na jeszcze znacznie większy asortyment. Tylko może tak do trzech, czterech, może tak do sześciu koła, nie? Hmm, hmm. Co by tu wpierdzielić? Może takiego miksa byśmy zrobili. Totalny miks. Zadyszkę, zadyszkę. Dobra. Styka idealnie. trzynaście skrzyń, ale to widzowie już jest bitwa ze skrzynkami <laughs> górnolotnymi, jednymi z najdroższych na stronie. Tak naprawdę. Więc to musimy zdominować. I tu już pewnie jakiś M cztery HOWL, jakiś A W P Dragon Lore ma znacz-, znacznie większy sens, żeby tu wyleciał i znacz-, znacznie większe szanse. I jest tutaj Golden Arabeska! Pierwszy dobry skin. Ładnie. Tu był najdroższy ten? Nie, tu Howl był najdroższy. Dobra, co z tej? Tej mamy Gamma Dopplera. Oj, nadrabia tutaj talonkiem do nas, ale my teraz też ładny sztylecik, ninży. Dostaliśmy tu szkieletona. Jeszcze tutaj jesteśmy na, że tak powiem, w grze. Tu co jest? Crimson Kimono. Kurde, jak na cztery koła, osiemnaście, najdroższa, ale tu pewnie jest więcej takich podobno cenowych pewnie do tych, do rękawiczek, pewnie za szesnaście, siedemnaście. O matko, o matko. No to co? A W P Dragon Lore, poproszę. Howl! Mamy Howla! Dobra, też dobrze, też dobrze. Ej, ile? Jest, jest, wygraliśmy. Dwa koła, znowu dwa koła profit. Znowu dwa koła profit. Po raz kolejny. Kurcze pieczone. Dobra, ale jest, jest ogólnie profit na tym odcinku. No zwróciło nam się za tamtą bitwę. Jesteśmy na proficie. Ale jeszcze jedna bitwa niech tutaj wleci. Jeszcze jedna. Powiem wam, że aż przyjemnie się na tych skrzynkach droższych robi te bitwy. Bo te skiny no, zdecydowanie lepiej wyglądają niż z tych tańszych. I to widać, słychać i czuć. Dobra, ostatnia bitwa. jedenaście skrzyneczek dajmy. Dajmy on. Dajmy tutaj oczywiście dziesięć procent za dziesięć koła sobie zmontujemy i może zaryzykujmy na trzy osoby. A chuj jolo, niech się, niech się dzieje. Jesteśmy w gazie.
Spróbujmy, spróbujmy jedną taką bitwę na zakończenie. Konkretniejszą! I matko jedyna! Zaczynamy dobrze. Okej, dobra. Bo myślałem, że to ten sam karambit, ale jednak nie. Jednak nie, ale nadrabiał Dona, nadrabia. Kolejny karambicik, jeszcze teraz Akaczyk. No małymi kroczkami, że tak powiem, tutaj stąpa. Małymi kroczkami stąpa i jest już koło dupy naszej, więc... Mogą to być małe kroczki, ale stosowne, stosowne. Małymi kroczkami do przodu, jak to się mówi. Kurwa, i wychodzi na prowadzenie. Nie wierzę, nie wierzę. Od tamtej, od tamtego karambita nic nam nie wyleciało, rozumiecie to? Od tamtego karambita nic nam nie wyleciało, co jest? White Lotus jest za stówę tu, ja pierdolę, jakby taki wyleciał. I rękawiczki jeszcze, dobra, może tutaj. Howl, Dragon Lore. Kończymy, widzowie, kończymy na tej bitwie. Niestety, dzisiaj się nam nie udało tutaj wyjść na plus. Konkretne bitewki. Dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, kod adiksoon nie zawsze się wygrywa. Kocham was. Nara.